Zacząłem grać na NV Kasyno z czystej ciekawości, ale szybko się okazało, że to coś więcej niż tylko kolejna platforma hazardowa. Od samego początku wszystko jest przejrzyste, rejestracja trwa dosłownie chwilę, strona działa płynnie, a całość dostępna jest po polsku. To sprawia, że już na starcie czujesz się pewnie i bezpiecznie. To, co najbardziej doceniam w NV Kasyno, to uczciwość i prostota. Nie trzeba się przekopywać przez niezrozumiałe regulaminy czy szukać ukrytych warunków. Wszystko jasno opisane, od bonusów, przez płatności, aż po zasady gier. Interfejs jest czytelny i świetnie działa na telefonie, co dla mnie jest dużym plusem. W ofercie znajdziesz kilka tysięcy gier od klasycznych automatów, przez nowoczesne wideosloty, aż po gry stołowe i kasyno na żywo. Dostawcy. Tylko najlepsi: NetEnt, Pragmatic, Play'n GO, Haxo i wielu innych. Każda gra działa szybko, bez zacięć i możesz ją przetestować w trybie demo. Wypłaty. Bardzo pozytywne zaskoczenie. Można korzystać z Blika, kart, przelewów, a nawet kryptowalut. Pieniądze często trafiają na konto tego samego dnia bez zbędnych formalności. Obsługa klienta. Po polsku, przez czat, działa całą dobę i naprawdę pomaga. NV Kasyno to świetna opcja dla każdego, kto szuka zaufanego i nowoczesnego miejsca do gry online. Gram tu regularnie i jeszcze nigdy się nie zawiodłem. To po prostu dobre, sprawdzone i uczciwe kasyno dla Polaków.